Witam dzisiaj następny dzień pracy nad ciągniczkiem. Tu mamy joystick. No, już linki założone. Rozdzielacz. Tu mamy jeszcze do pompy końcówki ssąca i tłocząca, czy jakoś tak. No i takie pytanie. Co możemy z tego zrobić? Tu mamy imbus. Dwie końcówki udarowe 17. Imbus 17. No i do udaru przegub. No ogólnie dwa takie przeguby. Co możemy z tego zrobić? Ja z tego zrobię napęd sobie na pompę. Tu mamy koło pasowe. Tu już wytoczone mamy piątki blachy albo nawet szósteczki. Może była szóstka, ale została przytłuczona. Teraz wezmę ją, dopasuję, otwory porobię. W środek będzie przyspawany przegub. Z drugiej strony już mam przyspawany. O, stygnie sobie. I będzie z jednej strony przyłapana nasadka, z drugiej strony jedna skrócona, druga będzie dłuższa, żeby mogła sobie pracować. Nawet nie wiem, czy to, co obetnę, jeszcze nie przedłużę tą, żeby większa odległość była pracy. No i dobra, robimy dalej. No witam, pomału robimy dalej. Wałek zrobiony, nasadki 17 już jest zamontowane. To są dwie siedemnastki, jedna długa, jedna krótka. W środku jest przyspawany imbus, tu go widać nawet kawałek. One mają przód tył trochę luzu na sprężynach. No tutaj jedna sprężyna coś się wyrobiła, ale to w niczym nie będzie przeszkadzało. No i jest sprzęgiełko. To jest na dwóch przegubach, więc z każdą pracą silnika to będzie sobie ładnie pracowało. Z każdym zawirowaniem. No dobra, robimy dalej mocowanie. Tu jeszcze zastrzały chcę porobić. Jeden i drugi, żeby to sztywno trzymało pompę. Dobra, pomału robimy dalej. Tu na razie dałem sobie przerwę. Zamontowałem joystick od tura. Linki ładnie idą tyłem. Tu wychodzą. Tu przyjdzie półeczka zrobiona szczelna w miarę na rozdzielacz.
Przewody sobie wyjdą później tędyk na belkę. Tędyk o, na belkę od ramienia. Tu będą 4 szybko złączki. W razie czego jakby było trzeba odczepić tura, coś robić przy traktorku. I z pompy przyjdzie tutaj zasilanie P. To jest po angielsku ogólnie podejrzę, ale P, to ogólnie jest P jak pompa. Tu przyjdzie zasilanie. Tu jeszcze po drodze prawdopodobnie będzie trójnik na orbitrol, ale jeszcze zobaczę, może inaczej go puszczę, zasilę. Tu jest T jak tank, to zbiornik i N to jest taki jakby przelew, ale przelew ogólnie to jest tank z rozdzielacza, a N to jest taki przelew, że idzie to, co na zasilaniu przechodzi, specjalny jest kruciec i można zasilać drugi rozdzielacz, więc z tego pójdzie dołem i tu chyba mam, o, i akurat z tej strony, że tu sobie 90 stopni pójdzie i drugi rozdzielacz zasilę. No i tak samo, tu jest powrót, już będzie na zbiornik, tu już tego już nie będę ruszał i tu będzie na, prawdopodobnie pierwszy to będzie na tylnie ramiona, na podnośnik, a to będzie do przyczepki na przykład. Jakieś dwa wyjścia hydrauliczne tutaj sobie zrobię po prostu i już. No dobra. Na dzisiaj chyba przerwę sobie zrobię, bo to więcej główkowania była niż roboty. Jeszcze się przymierzę do joysticka. 3 razy przymierzałem, 3 razy poprawiałem. No i zobaczymy, co z tego będzie. No dobra, na razie. No i dobra, pomału robimy dalej. Tak jak w poprzednim filmiku, dźwignia już jest. Muszę zrobić zastrzał, wzmocnienie. Bo jak, aha, zapomniałem odblokować. Ciężko pracuję, pewnie może jak olej dostanie, to będzie lżej, nie? Ale się rusza z całą blachą. Nie wiem, czy to będzie widać. No to trzeba zrobić. Tu już wkrótce sobie pokręcałem, żeby sobie zobaczyć, jak ma być zasilanie, ile węża. Cała lista zrobiona. Tu jestem dogadany w okolicy, że pojadę, wezmę wąż końcówki, sobie przyjadę, podocinam, poustawiam tak, jak mają być, pozaznaczam. Na razie z tego rozdzielacza do siłownika podnośnika jest tylko wyliczone zasilanie, zasilanie, powrót. Powrót będzie łączony, będzie tu w dół szedł, tędy wychodził. To tak jak od początku, idąc od pompy, zasilanie, tu będzie trójnik, na trójniku będzie rozejście na 22 o, na M18, z M18 będzie Zasilone orbitrol. Tu jest regulator ciśnienia. No, żeby pełne ciśnienie nie szło na orbitrol, bo jest niepotrzebne, nie? Tu będzie regulator ciśnienia. Tu też od razu jest powrót. Powrót też pójdzie tędy. Też będzie tędy wpięte, co będzie szło do zbiornika. Tu przychodzi zasilanie. Tu zasilanie dalej wychodzi. To jest oznaczone literą N. Specjalna taka końcówka dłuższa jest, on się wkręca. I to stąd pójdzie na ten rozdzielacz. I później powrót z tego. Pójdzie prawdopodobnie tędyk. Tu damy trójnik. Tu pójdzie 90 stopni do trójnika, pójdzie prosto, trójnik, powrót z orbitrola, no i do zbiornika. Zbiornik będzie u góry zamontowany. Będę musiał filtr przerobić powietrze. Wszystko z jednej strony. Miał być tam zbiornik oleju, ale w tej skrzynce nawet jest przygotowany pod wymiar, wszystko. Ale jest problem tego typu, że pompa jest wyżej niż zbiornik. Prawdopodobnie by zassało, ale nie chcę ryzykować. Zbiornik będzie nad pompą, pompa będzie cały czas zalana i będzie lepiej. No dobra, no to dopiero w poniedziałek, wtorek będę nagrywał. Jak będę już miał wężej, będę docinał i robił.